Cześć widzowie, z tej strony Madzia i Kefir. Witamy Was w dzisiejszym vlogu. Yy, dzisiaj jestem, mm, siedzę w domku, czekam na Piotrusia, ogarniamy mieszkanko. Yy, tak, myszko? Tak? Ojej, no chodź. Ojej, ojej, ojej. Ogarniamy mieszkanko, yy, gotujemy obiadek, bo nie było na... nie, sześć dni aż w domu. Pracowałam tyle. Po, po tam po dwanaście, po trzynaście godzin. E, więc teraz czas na zostaw, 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 zostaw. Więc teraz po prostu czas na ogarnianie chałupki i cieszenie się pieskiem, bo tyle czasu żeśmy się nie widzieli. Ale bardzo ten czas szybko mija. Oj, no ale gdzie ty się tutaj ładujesz? No przecież jesteś. Nie gryź. Nie gryź, halo. Bardzo ten czas szybko nam mija, bo już jutro idę znowu do pracy. Zostaw mi to ucho. Chyba się obraził. A nie, on chce wejść. Chodź. Jest. Szczęśliwy pieseczek, tak? Szczęśliwa niunia. A baczność? Baczność tylko z panciem. No, oglądam sobie YouTubka w przerwie między gotowaniem a sprzątaniem. Zjadłam sobie kanapeczki z serkiem homogenizowanym. I co? Pranie zrobione, buty uprane, kurtka uprana. O, Kefirek, kefirkowi coś wczoraj odwaliło i palca mnie ugryzł. <clears throat> Także no. No ja mu wybaczyłam. Na obiad będziemy mieć schabowe, które się marynowało od wczoraj. I do tego prawdopodobnie zrobię puree sobie schabowczaki. Tak, do tego nam będą potrzebne jajeczka. Zawsze mamy jajeczka swojskie od babci Piotrusia, ale że już nam się skończyły, to musimy lecieć z takich. Bułka tarta. Mhm. Oczywiście, że tak. O, mamy bułeczkę tartą. I co jeszcze? I wszystko. Strasznie wyziębiłam chałupę. O, zobaczcie, jak już ciemno jest. Więc trzeba włączyć piec, żeby się nam chałupka ogrzała. O, i dzisiaj jeszcze do tych schabowych Już mam takie bułeczki troszeczkę zleżałe, więc zrobimy bułeczki w jajku. Ja uwielbiam, ja uwielbiam chleb w jajku, bułki w jajku, uwielbiam, kocham to, kocham. Jakbym mogła, to bym jadła to codziennie, naprawdę. Dobrze. O, a wy robicie podwójną czy pojedynczą panierkę na schabowczaki? Hmm? Ja y, bardzo długo robiłam pojedynczą panierkę, y, ale jak y, jakoś tak, nie wiem, rozbiłam bardziej kotlety, jak robiłam z moim Piotrkiem obiad, y, to w końcu, znaczy on powiedział, żeśmy robili podwójną panierkę i mega zajebiste. Piotrek kupił teraz kotlety z, z Lidla, więc one są takie mega, mega, mega cienkie, no nie? Więc je się jak rozbije mocno, no to no, prześwitują, no nie widać w ogóle mięsa, no nie? No a jak się zrobi taką podwójną paniereczkę, no wiadomo, że też nie widać tego mięsa, ale jest taki mega fajny, taki grubaśny ten kotlet. Grubaśny, no. Jaja tam. Tutaj dodamy. Oj, przepraszam, troszkę soli. Wystarczy. Pieprz. Wystarczy. Troszkę magicznej przyprawy od mojej mamy. Uf, oj, ufajdałam się już. To jest ostra papryka. Znaczy ostra przyprawa. No to jest papryczek chili. I ja bym dodała jeszcze troszkę czosnku. Dobra. I teraz bełtamy.
A teraz macie czas, żeby zostawić lajka, suba i komentarz. Dajcie znać, czy Wam się takie vlogi podobają.
Piesek przyszedł, Boże, ja zapomniałam. Słuchajcie, ja wiem. Ale ja zapomniałam. On pamiętał, a ja zapomniałam. Wiecie, co to oznacza? Jak ja robię jajka i on słyszy, że rozbijam jaja, to musi być też jedno dla niego. No. I bez żadnych przypraw. Rozbełtam mu po prostu jajeczko. E, też słyszałam, że powinno się dawać samo żółtko, ale ja jakoś od zawsze daję i białko, i, i żółtko, całe jajko. Ale bez, bez soli, bez pieprzu, bez niczego. Po prostu rozbełtane jajeczko. Chodź, kefirek.
No, dawaj. Proszę, jajeczko. No i zobaczcie. czterdzieści sekund i talerz wyczyszczony. Nie ma jaja. I to wszystko później idzie na sierść. Lśniąca, piękna. Można już zabrać? Super myszko. Super myszka. Pięknie. I tak właśnie raz na jakiś czas Kefirek dostaje takie jajko. Wiadomo, że też nie może za często dostawać. Bo nie. Ale raz na jakiś czas dostanie właśnie takie jajeczko samo. Ale często też widzę, że ludzie jak robią schabowczaki, to dodają do niego mleko. A ja mam akurat zamarynowane schabowczaki w mleku. Kurwa, zaraz mi się rozleje. Do czego to mleko? Nie wiem, może żeby więcej panierki było, żeby lepiej się rozbełtało. No i dobra, super, jest ładnie rozbełtane. Teraz bułka tarta. Mhm. Tak wiem, że siedzę w kapturze, wiem, słuchajcie, wiem, ale naprawdę jest mi zimno. Naprawdę jest mi zimno. A o czym ja bym wam mogła powiedzieć? Może jutro muszę iść znowu do pracy. Tak myślę, może bym zachorowała, ale nie, raczej. Słuchajcie, po to się pracuje, żeby co? Żeby mieć siano. Prawda? Poza tym ja teraz nie narzekam tak na tą moją pracę. Nawet dobrze mi się pracuje. Atmosfera jest już fajna. Bo kiedyś się zdarzało tak, że, że było niefajnie, nieprzyjemnie. A ekipa już nam się całkowicie z-, zmieniła. Więc już, no już jest fajnie. Już, y, śmiem powiedzieć, że jest fajnie, przyjemnie się przychodzi nawet do pracy na, na te paręnaście godzin, bo śmiem stwierdzić, że więcej czasu spędzam w pracy niż w domu. Tak. Ostatnimi czasy, y, przez, y, sześć dni, przez, w ciągu całego tygodnia to byłam jeden dzień cały w domu i to później tylko przychodziłam na noc. I nic więcej. Naprawdę. Więc, y, normalnie się czułam, jakbym, y, jakbym do hotelu przychodziła, nie? No. Także tak, tego typu, nie?
Chciałam troszkę smalczyku dać teraz. Wiadomo, damy olej, ale żeby też troszkę było smalcu. To jak na razie to dam całą cebulkę, a nie smalec, ale dobra. Jak nam się to już rozpuszcza. Tiruriru, tralala. O, co mamy? Mamy sodę z tym. Ostatnio zauważyłam, że ludzie nie czytają y, tych instrukcji, że jest jak było napisane, nie gazować z koncentratami. I co? Słuchajcie, no nawet na tych koncentratach jest napisane. Zawsze nagazuj wodę przed dodaniem syropu. Jest jak był, ale ludzie nie. A przecież co się może stać? No coś
Nie? Mogę tego dogazować sobie?
No nie wiem, czy tak możesz, jak już to jest zrobione. się może stać. No jak y, gazujesz sobie tyle wody o, do tego i później dolejesz syropu tak z tyle i to ci się zacznie gazować, to nagle masz tylko tyle wody, bo ci się wszystko wygazowuje. No to, no kuźwa. No i jakby nie wiem, nie czaję, po to są, i rozumiem, każdy mówi, nie, po co mi te instrukcje, po co mi instrukcje? Zerknij, przeczytaj. Nie musisz z niej korzystać, nie musisz jakby, nie wiem, ale po prostu przeczytaj, co tam jest napisane i to wszystko, tak jak meble z Ikei. Każdy mówi, o, instrukcja mi jest niepotrzebna, jak dochodzi co do czego, to o, sam sobie nie daje rady, potrzebuję instrukcji. No. Pyry już troszeczkę się tentegują, a my musimy tylko schabowczaki. I co? I dzisiaj sałateczka będzie z pomidorków. Pomidor, sól, pieprz ym, i tyle. No i też można zrobić pyrki z boczkiem i z cebulą. Tak jak ostatnio Piotruś sobie zrobił, bo to nawet dobre jest. Dobra, panierujemy co kefirek. Najpierw jajo, później mąka, znaczy bułka tarta. Zawsze w bułce tartej robię, nie robię w mące. Chyba że już mi, powiedzmy, jest taki kryzysowy stan, że nie mam bułki tartej, no to wtedy w mące zrobię, ale zawsze jest bułka tarta. I drugi raz do jaja. I wyciągamy i mamy podwójną panierę.
Strzela, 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 strzela. Ten smalec strzela. Proszę nie strzelać. Tak oto podwójna panierka ląduje na patelni. Matko jedyna. Po co tak strzelasz? I bierzemy drugiego kotleciora. Po co? No po co? No i teraz nie przesunę już ręką, nie? No kurde. Czy powinnam zmniejszyć teraz temperaturę? Powinnam. Czy to teraz zrobię? Nie. Dlaczego? Bo jestem cała brudna. Czego strzelasz? Ej, co jest? A! Kotlet mi się popsuł. Ale ham wredny. Dobra, widzę, że nie usmażę więcej kotletów na raz. Ale gówno. Muszę wziąć papier, ale jak to jest na papierze, to... Ała. No tak, jeszcze popsuj coś. No. Kolego. Ja ci zaraz strzelę. Kurde. To jest właśnie to. Smażenie na tym smalcu. Smalec do smażenia to powinien być czysty. A nie, wszystko już jest w oleju pierdzielone. No o, ała! To bolało. Ja się tak łatwo nie dam. I se strzelę teraz do wody. Chamisko. Patrz jak stoi się patrzy. Co tam, myszko?
O, jaką mam zabaweczkę. Zobaczcie, jaką mam zabaweczkę super. Ale mam zabaweczkę super, tak? Taką mam super śliczną zabaweczkę. O, o, a co to strzela? Co to strzela? O Jezu. Prawie ją miałam w zębach. Ogólnie lekka, lekka kraksa się wydarzyła, bo mi się troszeczkę poprzepalało. Proszę odejść stąd i kefir nie wyjadać. Tak mi się wydaje, że ten smalec to był słaby pomysł. I wszystko mi się popsuło. Tak. Tak dobrze. Teraz chcę wybełtać jajko na ten chleb w jajku. Znowu nie chcę za dużo zrobić, żebym nie musiała tego wylewać. Nie? Czy on mi się tam zmieści? Zmieści się. O, zmieścił się. W ogóle jak nie zapomnę, to ja wam jutro zrobię vloga, jak wstanę. Ale będę w pracy, więc zobaczymy, może coś tam w pracy ponagrywam. Znaczy, nie tak stricte w pracy, że, że na kuchni, tylko nie wiem, czy jak wyjdę zapalić, to coś z wami pogadam. No, zostaw kefir, nie wolno! No i właśnie taki jest kefir, niedobry, bo je wszystko. No, więc wstanę, e, nagram wam vloga, czy może uda mi się wcześniej wstać, może się jeszcze umalujemy. To będzie tak fajnie, fajnie. Już mi się ziewa. Mm, ogólnie to jest taka godzina, zaraz będzie godzina drzemki. Jak u dziecka normalnie. Ale nie, spać nie, nie idziemy. Trzeba korzystać. O, fajnie. Tu mam dwie takie bułeczki. Pieczywko do, znaczy chlebek do pieczywka. No i dobra. I z takiej bułeczki, kajzereczki, taka, no mówię wam, jest taka troszeczkę cięsta, no tutaj jest fajna mięciusieńka. W środku też nie jest zła. Kroimy na takie kawałki. Po prostu. I do jajka. I obtaczamy. Raz obrócimy w drugą stronę. Oj. Pół kotleta mi zostało.
No i to się nazywa, kurde, piękny kotlet, a nie przypalony jakiś brzydki. O mój Boże, to moja Porsche. Cały czas mam tą piosenkę w głowie. I w ogóle nie wiem, czy na vlogach na YouTubie można palić. Jakby nie zwróciłam uwagi, tak jak oglądam YouTube'a, to yy, nie zwróciłam uwagi, żeby ktoś palił. Ale nie wiem, czy coś jest obcinane za to, czy no cokolwiek. No nie, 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 jakby nie wiem, nie, nie orientuję się. Ale że to jeszcze pewnie nie wleci na YouTube'a, to sobie zapalę. Tak, i ja y, tak w końcu odkładam sobie ten chlebek, znaczy tą bułkę na bok, bo chcę sobie dwie, y, dwie bułki chcę wykorzystać. O Boże, to moja Porsche. Opa. Teraz pokroję drugą bułę i chyba wbiję jeszcze jedną. Nie, pieseczku, to już nie dla ciebie. On już wstał, jak już usłyszał. Bo przez tą podwójną panierkę to e, wiadomo, że jak moczę drugi raz kotleta w jajku, to już ta bułka, część bułki tartej już mi tam zostaje. No i się teraz już taka papka zrobiła, nie? Zaraz jeszcze Piotruś wróci, to sobie, no to go zobaczycie. To właśnie mi napisał, że jeszcze musi do paczkomatu pojechać. Ciekawe, co zamówił. Co tam przyszło. O, musi pojechać do paczkomatu, a tu jeszcze obiad niegotowy jak coś, nie? No, a nagrywam to nawet jeżeli by, byśmy stwierdzili, że nie robimy nic z tym YouTube'em, to mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Eee, I Piotrek dzisiaj wysłał mi wiadomość, którą ChatGPT zaplanował nam całego YouTube'a. W sensie całego. Eee, pomysł na, e, na content, jaki będziemy robić. Eee, nazwę kanału. Eee, jakieś tam, no mówię, no content, nazwę kanału, e, tam parę nazw, parę tych contentów, e, jak montować, jakie miniaturki, w ogóle mega spoko. Dobra, jednak zostawię część tej bułki w tym jajku. Mm, lubię takie jajo.
Okej. No i co, więc trzeba tutaj też trochę ogarnąć. Troszkę się nasypiło. Ale to przygotowanie normalne, nie? Ziemniary odcedzone. Ja można polać później tłuszczykiem. Nie, już nie będę robiła pire, wystarczy takie, jakie jest. No. Dzięki za vloga. Jesteśmy właśnie na spacerku z pieskiem wyjściowym. E, w sensie źle może powiedziałam, nie wyjściowym, tylko wyszliśmy po pancia. Wyszliśmy po Piotrka. Chodź tutaj, chodź, zostaw. Śmieciorzu, zostaw. Chodź. O. Idziemy. I zaraz będzie chyba Piotruś jechał tędy i zobaczymy reakcję Kefira na Piotrusia, na auto. Bo on e, już jest tak nauczony, e, że wiecie, że on rozpoznaje po prostu ryk silnika. Czy rozpoznaje Peugeota, czy rozpoznaje e, Citroena. To zawsze reakcja jest taka, że szczeka okropnie. Zostaw, chodź tutaj, coś ty tam... Z... Chodź. Że szczeka, leci, wyrywa się, bo chce jak najszybciej właśnie do tej osoby, co przyjechała, chce polecieć, no nie? A kiedyś jak e, wracałam z pracy i byłam na rowerze i dosłownie przeszłam obok niego, bo jak jechałam rowerem, to szczaił się, że to jestem ja. Ale jak e, zeszłam z roweru, no tam chwilę wcześniej i zaczęłam iść obok niego, dosłownie, no dosłownie obok niego przychodziłam, nie zareagował, nie poznał mnie w ogóle. No, także, także tego typu. Nie poznał mnie. O, jedzie Pancio. No i jest Pancio i <laughs> czabiec.
A, jaka radość! Jaka radość pieska na pancia! Chodź tutaj do pancia. Chodź. Tak, radość. Chodź. Chodź, cześć, przywitaj się na vlogu. Siemano. Chodź dupa puchata. Chodź. Idziemy do domku, tak. Jestem w trakcie montowania filmu dla was i zobaczyłam właśnie, że się nie pożegnałam z wami, więc y, bardzo bym chciała podziękować wam, że y, obejrzeliście tego vloga do końca. Y, I dajcie znać, czy taki vlog wam się podoba. Spędzenie czasu ze mną w domu, wspólne gotowanie. Y, czy chcecie więcej takich vlogów? Y, no i zachęcam was do zostawienia łapki, suba i komentarz. Dzięki. Do zobaczenia w następnym odcinku.